Krypto Polska, wiadomości ze świata kryptowalut. Chainlink współpracuje z, z koreańskim gigantem technologicznym w celu zwiększenia blockchain i masowej adop adopcji kryptowalut. Tuur Demeester. Cena bitcoina powyżej pięćdziesięciu tysięcy dolarów to nic nadzwyczajnego. Nowy zespół O trzy Labs ponownie wyda portfel O trzy z nowym logo i interfejsem użytkownika. Wenezuelczycy będą mogli kupować bitcoina, Dash, Ethereum w ponad dwudziestu tysiącach terminalach P O S. Hmm. Iran dąży do ograniczenia wymiany kryptowalut zgodnie z przepisami dotyczącymi przemytu walut. I największy bank w Ameryce Łacińskiej ma dobre wieści dla wiodącego altcoina. Banco B T G Pactual, największy prywatny bank inwestycyjny w Ameryce Łacińskiej, wprowadza na rynek własne tokeny papierów wartościowych reprezentujące inwestycje w sektorze nieruchomości i jest realizowany za pośrednictwem Tezos, jednej z najpopularniejszych kryptowalut ostatnich miesięcy.